Leniwa sobota, drugi posiłeczek, owsianeczka. Jeszcze mamy malutko węgli, jutro wlatuje raport, to Wam zrobię przyklejkę. Zobaczymy, od czego będziemy zaczynać okres masowy. Za chwilę zbieramy się do teatru, później pewnie coś popracuję, ale wszystko będziecie wiedzieć na bieżąco. Więc zaczynamy od testowania gimbala. Zobaczymy, jakie to jest dziadostwo. Hop, hop. No dobra, na razie działa. Kończy się sobota. Wpadł wieczorny już, wieczorna pora. Zrobimy sobie jedzonko na jutro z racji, że niby jest niedziela, nikogo nic rano nie goni, ale tak czy siak trzeba być na wszystko gotowym. A więc tak, zrobimy sobie standardowo mięcho z warzywkami, a najzwyczajniej w świecie rodzinie zrobimy rosołek i mięsko z ziemniaczkami. Zaczynamy od noża. Dobra, są jeszcze w zmywarce. Także weźmiemy rezerwowy. Naostrzymy. To się przyda. To się przyda. W międzyczasie nastawimy rosołek. To są właśnie daily vlogi. To, co ludzie robią na, że tak powiem, co dzień. Zaczniemy od tego, że nastawimy im ten rosół, bo się będzie robił najdłużej. Dobra. Jestem ciekawy, muszę później prześledzić, bo dzisiaj co? Dzisiaj były zawody, że tak powiem, w markach. Oczywiście z federacji NPC. Yo. Dobra, to wytniemy, bo to będzie syf. Wlewamy wodę. Dobra, stawiamy na palnik.
Niech się to harcuje. W międzyczasie sobie poobieramy. Znaczy ja pobieram włoszczyznę. W ogóle jak chodzi o deseczkę, dam wam patencik, zobaczcie, nie wiem czy zobaczycie. Tu jest ręcznik papierowy, dajecie deseczkę i się nie ślizga. No, także będziemy obierać. Poobieramy do pojemniczka po mięsie, żeby się nie nasyfiło. Czekajcie, czekajcie. W szerokim kącie może będziecie widzieć, co ja robię w ogóle, nie? W szerokim kącie zawsze łapa jest duża. Pewnie to przyspieszymy i zwyczajnie w świecie będziemy podkładać jakąś muzyczkę, no bo czy co? A spróbujemy. Kupiłem taki spray. Zobaczcie, z dodatkiem chili. Drugi kupiłem z dodatkiem czosnku. Jestem ciekawy tego z chili, bo powiem wam tak, że jak chodzi o coś ostrego, to nawet smakowo jest ok, lubię, tylko źle to znoszę. Zaraz mi wszystko telepie, piecze, robię się cały czerwony. Zobaczymy. Na razie pachnie jak O2. Pieczarki. Pomysł na pieczarki mam zawsze taki, że je sobie ciacham w ten sposób. Z racji, że lubię, jak jest objętościowo po prostu tego dużo. I takie pieczareczki małe, to co przeciachasz na pół, jeden gryz i nie ma. Nie ma.
Wiecie co? Zrobimy sobie może taką podstawę, czyli pociachamy te pieczary i no oczywiście tu jak chodzi o ten dodatek warzywny, robię to tylko dla siebie, bo moim domownikom do mięska czy coś tam zrobię coś innego, a to już jutro rano na świeżo. Ciach, ciach, ciach. Dobra, to samo zrobimy z cukinią. Jak zetrzecie cukinię, ona da troszeczkę jakby wody też z siebie. Później dodacie jakichś fajnych przypraw i jest spoko też pod kątem takiego sosiku. Zaś będzie trzeba mieć pół kuchni. Ok. Jeszcze damy, to damy do mycia. To odłożymy już. I teraz tak. Weźmiemy pora. Pora już oczywiście umyłem wcześniej. Pociachamy. Tylko tak, zawsze z reguły pora trzeba dać na początek, bo jest z nich wszystkich najtwardszy, aczkolwiek ja lubię, jak sobie tak chrupie i go daję na koniec. Poza tym to ma smakować mi, bo to w sumie ja tylko robię dla siebie, więc raczej tych gaslerowych trików nie będziemy używać. Normalna chłopska kuchnia nie ma wyglądać, ma działać i jako tako smakować. O, i zaś hop, hop, hop. Weźmiemy jeszcze tą drugą połówkę. Ogólnie tak, możemy się pobawić takie wyzwanko, że możecie napisać w komentarzach jakieś dania, propozycje. Ja spróbuję uwzględnić to pod kątem swoich makroskładników. Jak się będzie zgadzało, to można zrobić takie wyzwanie. Czy umiem to ugotować?
Ok, zobaczymy, co wam przyjdzie do głowy. Weźmiemy sobie troszkę innego koloru żółtą paprykę.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Drugiego. Nie wiem, czy ten gimbal jeszcze działa poprawnie, czy się przesuwa, ale zobaczcie. Taką krateczkę robimy, żeby później tam przyprawy nam powłaziły.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it
No i nic, pokażę wam, jak to wygląda. Chodźcie, tak to mniej więcej wygląda. Tu są te wszystkie przyprawy. Nie przyprawy, tylko warzywka. Za chwilę to zaleję wodą, tylko niech się trochę przysmaża, to się robi rosołek i tyle.